Maciej Zakrocki, dzień dobry z Parlamentu Europejskiego w Strasburgu. Gościem News24 jest Łukasz KOHUT, poseł do Parlamentu Europejskiego, Nowa Lewica.
Dobry wieczór.
Poseł wielu komisji, ale już nie traćmy czasu, bo między innymi to, że później się spotykamy, wynika, że z opóźnieniem rozpoczęła się debata na temat propozycji Parlamentu Europejskiego zmiany w traktatach. Debata, która w Polsce wywołała jakąś kosmiczną histerię przez polityków obozu władzy. Polsce grozi anihilacja społeczeństwa, utrata suwerenności i niepodległości. Naprawdę?
Po pierwsze przepraszam za spóźnienie, ale rzeczywiście te obowiązki parlamentarne są jakie są i trzeba po prostu walczyć i artykułować swoje racje, więc przepraszam Państwa także za to opóźnienie. Po drugie, rzeczywiście ta dyskusja, która jest w polskich tak zwanych publicznych mediach, to co narzuca obóz Zjednoczonej Prawicy w tych mediach, to jest jakiś skandal po prostu. Znaczy to, obserwując to, na jakim my jesteśmy etapie tej debaty, po wielkiej konferencji o przyszłości Europy dopiero parlament pochylił się nad tą sprawą i to jest kwestia naprawdę jakaś melodia przyszłości, to jest jakaś początkowa debata na Komisji Konstytucyjnej Parlamentu i obecnie będzie taki raport jutro głosowany w Parlamencie Europejskim, a pisowcy w mediach publicznych mówią o tym, że Polska traci suwerenność na dniach. Że to jest po prostu, dla mnie to jest obłęd jakiś kompletny, informacyjny, co też pokazuje, jak oni naprawdę nie doceniają jednak społeczeństwa obywatelskiego w Polsce i wiedzy obywateli Polski o tym, co tutaj się dzieje, bo przecież wiemy, jak wygląda proces legislacyjny w Parlamencie Europejskim, jaki to jest długi proces, jak to jeszcze, gdyby rzeczywiście to zostało jutro przegłosowane, to to jest tylko głosowanie nad raportem o tym. Później dopiero jest ogromny proces w Radzie Europejskiej, gdzie 12 państw w ogóle nie chce tego tematu podejmować i później referenda w poszczególnych państwach członkowskich. No, ja sobie tego nie wyobrażam, żeby to przeszło, ale oczywiście ta dyskusja, ta debata jest potrzebna. Ja uważam, że ten raport, który mamy na stole, jest bardzo dobry. On wynika z tego, co obywatele z poszczególnymi politykami też krajowymi wynegocjowali na tej konferencji o przyszłości Europy. I to jest jakieś tam, to są jakieś pomysły na przyszłość, na to, jak Unia Europejska będzie miała na przykład 37 członków. I o tym właśnie przed chwilą dyskutowaliśmy, debatowaliśmy, bo my potrzebujemy po prostu wzmocnienia Unii i szybszego podejmowania decyzji, zwłaszcza w tak kluczowych obszarach jak polityka obronna, gdzie mamy problemy, gdzie mamy wojnę na granicy Unii Europejskiej, jak polityka zdrowotna. Przecież chyba wszyscy chcielibyśmy mieć europejskie standardy w ochronie zdrowia w całej Unii. Na pewno obywatele Polski mają dokładnie takie samo przemyślenie na ten temat. Czy polityka zagraniczna w momencie, kiedy nie wiemy, co się wydarzy w Stanach Zjednoczonych na fotelu prezydenta, kiedy izolacjonista zasiądzie na tym fotelu. Więc to jest jakaś melodia przyszłości. My tutaj dyskutujemy, początek w ogóle debaty.
A rzeczywiście w mediach publicznych toczy się jakaś po prostu histeria. Moim zdaniem, przyznam się szczerze, że analizuję to jako politolog, chodzi po prostu o wywołanie jakichś zamieszek, jakieś zmobilizowanie swojego elektoratu po przegranych wyborach, żeby zrobić w Warszawie to samo, co zrobił Trump po przegranych wyborach, czyli zmobilizować człowieka żubra czy człowieka bizona do tego, żeby po prostu walczył o suwerenność, której nikt nikomu nie odbiera.
I być może dlatego, a przy okazji poproszę pana o komentarz do tej decyzji, tutaj szef grupy Koalicji Obywatelskiej, pan Andrzej Halicki, który zabrał głos w dyskusji, powiedział, że polscy przedstawiciele w Europejskiej Partii Ludowej nie zagłosują za tym raportem. I domyślam się, że nie tyle, że właśnie nie zgadzają się z tym, żeby rozpocząć dyskusję o przyszłości Unii Europejskiej, jak ona powinna wyglądać, gdy będzie rozszerzona, gdy będzie coraz bardziej właśnie pod presją różnego rodzaju wyzwań o charakterze globalnym, tylko dlatego, żeby trochę odbić te zarzuty ze strony ciągle rządzącej partii w Polsce, że oto tutaj dokonuje się jakaś kolejna zdrada interesu narodowego.
Tak, pełna zgoda i ja też rozumiem jakby strategię EPP polskiego i rozumiem strategię także premiera Donalda Tuska, bo obserwowałem dzisiaj konferencję prasową w polskim Sejmie, na której mówił właśnie o tym, jak europosłowie Platformy w większości się pewnie jutro zachowają. I ja naprawdę to rozumiem, bo z punktu widzenia właśnie politologa czy obserwatora tej przyspieszonej komunikacji w 2023 roku rzeczywiście mamy pewien problem komunikacyjny, bo oni, PiS i Suwerenna Polska, narzucili taką narrację, przed którą my się musimy bronić, opisując cały proces legislacyjny w Unii Europejskiej, co nie jest łatwe, zgadzamy się pewnie w tym. Ale ja uważam, że właśnie to jest najwyższy moment, najwyższy czas na to, żeby taką dyskusję w Polsce o przyszłości Unii Europejskiej rozpocząć. Wydarzyły się piękne wydarzenia po 15 października. Obywatele Polski pokazali, że mają Europę w sercu, że chcą w tej Unii Europejskiej być, bo ten głos 15 października na cztery partie do tej pory opozycyjne to jest głos za też silniejszą Polską w Unii Europejskiej po tych 8 latach, kiedy rzeczywiście Polska PiS była tutaj wasalem po prostu na tych brukselskich salonach i moim zdaniem trzeba taką dyskusję w Polsce rozpocząć, oczywiście po wcześniejszej edukacji społeczeństwa, zwłaszcza tej bańki pisowskiej w mediach publicznych, bo jest to pewien problem. Ja też chodzę do telewizji publicznej obecnie i odkłamuję te wszystkie fake newsy i dezinformacje. Dostaję później oczywiście telefony do biura od tych ludzi, którzy są wyznawcami PiSu, ale moją rolą też jako europosła jest odkłamywanie tych fake newsów. I ja uważam, że oczywiście ja rozumiem tą strategię Donalda Tuska i kolegów z Platformy Obywatelskiej. Ja w tej sprawie mam bardziej progresywne poglądy. Jestem zresztą tutaj, prawda, w The Progressives, więc mam też do tego prawo politycznie. I odkłamuję to i napisałem duży felieton na ten temat o zmianie traktatu właśnie dla Gazety Wyborczej, żeby pokazać, jak to są potrzebne rzeczy na przyszłość, bo no, ja sobie nie wyobrażam, żeby pisowcy byli przeciwni siłom szybkiego reagowania, które będą dodatkową armią poza armiami państw członkowskich. Przecież to są wszystko rozwiązania, które będą służyć bezpieczeństwu Polski. Tak samo jeśli chodzi o te rozwiązania związane z ochroną zdrowia czy energetyką. No przecież my potrzebujemy wspólnej polityki energetycznej. No, wiemy, co się działo w ciągu ostatnich kilkunastu miesięcy.
No to tylko a propos, no bo oczywiście naturalną rzeczą jest, że dziennikarz przed rozmową z posłem sprawdza, co on tam napisał, w tym wypadku dla Gazety Wyborczej. No ale dosyć ostro pan napisał, bo między innymi odnosząc się do kwestii zaproponowanej likwidacji jednomyślności w wielu obszarach, nie we wszystkich, ale w wielu obszarach, które dzisiaj właśnie wymagają jednomyślności w procedurach unijnych. Pisze pan to właśnie między innymi za sprawą słabości mechanizmów decyzyjnych, której ucieleśnieniem było liberum veto. Polska na 123 lata zniknęła z mapy świata. I chociaż od tamtej pory świat się zmienił, to między innymi Polską z okresu Stanisławowskiego, z Unią z czasów Ursuli von der Leyen możemy odnaleźć pewne podobieństwa. Zarówno wtedy, jak i dziś tak zwani pożyteczni idioci, czy po prostu stronnicy Moskwy odwołują się do nienaruszalności pewnych praw. No ostro o tych, którzy są przeciwnikami zmian. Ciągle pamiętajmy propozycji zmian, które jeśli nastąpią, to prawdopodobnie w bardzo odległej perspektywie, a może nigdy.
A może nigdy. To jest troszeczkę kontynuacja też tego, co się działo, kiedy Polska przystępowała do Unii Europejskiej. Wtedy też była ta dyskusja o Konstytucji Europejskiej. To jest trochę powrót do tej koncepcji. I napisałem ostro, zgadza się, ale uważam rzeczywiście, że teraz demolka Unii Europejskiej, blokowanie tych reform to jest swego rodzaju obrona liberum veto. Moim zdaniem to, co się wydarzyło z Wielką Brytanią, ten cały Brexit i to wszystko, co dzieje się też właśnie w tej przestrzeni politycznej w wielu krajach, gdzie populiści rzeczywiście dochodzą do głosu i opowiadają takie różne bzdury na temat integracji europejskiej, wymaga po prostu pewnego przyspieszenia. Pandemia i wojna pokazały na to, że po prostu są kompletnie nowe czasy i potrzebujemy wzmocnienia Unii Europejskiej i stąd moja taka może retoryka mocna, ale proszę mi wierzyć, że ta retoryka to jest 10% tego, co usłyszymy w telewizji publicznej. Więc no, trzeba odpowiadać po prostu ostro na to, co się dzieje w tej przestrzeni publicznej, bo ja nie ukrywam, że mnie to martwi, że tak bardzo ta Unia Europejska stała się tym bębnem, w który ta prawica wali, bo my z Unii Europejskiej i nasi obywatele są bardzo zadowoleni i ja nie widzę powodu, dla którego mielibyśmy w tych zmianach, o których mówimy, nie brać udziału. Świetne wystąpienie miał dzisiaj Guy Verhofstadt, mój wielki idol z lat Studiów Politologicznych. Ja cieszę się, że po prostu mogę tu być i mogę na ten temat w sprawie zmian przyszłych w Unii Europejskiej dyskutować, bo to jest po prostu silna Polska w Unii Europejskiej. To powinien być nasz cel.
Bardzo dziękuję i pamiętajmy, jeśli nawet jutro Parlament Europejski zdecyduje w głosowaniu w sali plenarnej, tam za nami, o przyjęciu tego sprawozdania, to to jest dopiero początek dyskusji o możliwych zmianach w traktatach unijnych, co może nastąpi za kilka lat. Więc jak to tutaj się mówi, don't panic, tak?
I zachęcam do przeczytania w ogóle tego raportu, bo jak to zwykle bywa w takich momentach, nikt nie czyta tego tekstu źródłowego, on jest naprawdę bardzo konserwatywny, jeśli chodzi o jakieś takie skrajny federalizm, natomiast jest bardzo dużo poprawek do traktatów, które mogą bardzo wzmocnić siłę Polski w Unii Europejskiej.
Łukasz KOHUT, poseł do Parlamentu Europejskiego Nowa Lewica, był naszym gościem. Dziękujemy bardzo. To tyle ze Strasburga. Do zobaczenia.
Dziękuję bardzo.